Ponieważ my chcemy też do przodu iść, pokazywać, jak się coś rozwija, jak ludzi coś inspiruje.
Tak. I widać, że ludzie, którzy to czytają rzeczywiście poprzez to, że pokazujemy, że Szczecin był piękny, wskazujemy też pewne miejsca, które można byłoby wykorzystać. Jest, właściwie to wiele rzeczy naraz, ale jest rzecz, która mnie bardzo boli, która mogła być takim motorem. Przecież w Szczecinie urodziła się jedna z największych postaci w historii w ogóle współczesnej, znaczy współczesnej historii XVIII-wiecznej Europy, ale tej jakby już nowożytnej, no caryca Katarzyna. Jak ja mówię czasami moim znajomym, którzy przyjeżdżają do Szczecina, a tutaj tak pokazuję, tutaj jest zamek, tutaj jest
Aż niewiarygodne, prawda, w takim
To jest tylko taki wątek, gdzie...
a tu się urodziła Katarzyna II.
miejscu.
I dalej już przemieszczamy się, prawda, wycieczka.
O, i moment, co powiedziałeś? Katarzyna II?
No bo właściwie jest tylko szyld, prawda, nic tam w tym miejscu już nie zostało.
Tak, ta Katarzyna II, dokładnie. To jest właściwie mała tabliczka, w dodatku tam jest replika jeszcze przedwojennej tablicy, która była cyrylicą i po niemiecku.
Mhm.
Tam się urodziła caryca Katarzyna, kobieta, która zatrząsła Europą w XVIII wieku, a my z tego powodu nie robimy nic. Nie ma w Szczecinie praktycznie żadnego miejsca, przecież wystarczyłoby, nie wiem, w Pałacu pod Globusem, gdzie w tej chwili mieści się bodajże liceum medyczne, zrobić jakiś pokój, postawić krzesło, obrazek i tak dalej. Przecież kurczę, no to jest niesamowita, niesamowita postać i my staramy się jakby takie rzeczy pokazywać.
Nie ma tam tych wątków, to fakt.
Jest postać Sydonii. Ale wracając jeszcze do carycy, no to...
Czyżbyśmy zapomnieli o historii?
Ale to jest właśnie, to jest to, co mówiłem, że Szczecin przed 89 rokiem był, przed 45 rokiem był tematem niepopularnym, bo caryca ma to do siebie, że nie dość, że się urodziła w niemieckim Szczecinie, to jeszcze była carycą Rosji i w dodatku oni później rozebrali Polskę i w ogóle wchodzimy na ten temat.
Stąd chyba właśnie milczenie.
I starszym ludziom jest czasami trudno o tym rozmawiać. Już pomijam moich rodziców, którzy powoli akceptują to, co ja robię, w sensie, że można o tej historii rozmawiać i nikt mnie przez to nie będzie ganiał i później przesłuchiwał w nocy, po co mi to i tak dalej. Natomiast kiedy rozmawiam z dziadkami na przykład, to jest dla nich temat trudny. To jest mówienie o niemieckim Szczecinie, w ogóle o tym, że można pewne rzeczy niemieckie wykorzystać.
Ale nowe pokolenie nie ma z tym problemu, prawda?
No nowe nie, właśnie.
Ja nie
Ja myślę,
No właśnie powinniśmy chyba w ogóle uświadamiać młodych ludzi, jak kiedyś Szczecin wyglądał, że rzeczywiście było to pod władzą niemiecką i rzeczywiście, żeby to jakoś
zauważam.
tak, ale też mówić prawdę, też mówić prawdę, bo to, co powiedziałem, apoteoza niemieckiego Szczecina, to nie jest tak do końca prawda.
funkcjonowało w świadomości młodych ludzi.
Czasami się słyszy pośród historyków taką teorię, że lotnictwu brytyjskiemu udało się zrobić to, co Niemcom nie udało się zrobić przez 40 lat, poprzez bombardowanie odszczurzyć Podzamcze, które było brudne, było zaszczurzone. Kiedy wchodziło się do środka, no to my wchodzimy czasami na jakieś tam kamienice czynszowe, okolice, no Śródmieście, nie chciałbym nazw wymieniać, żeby się mieszkańcy nie obrazili. Wchodzimy i nam się wydaje, że tam jest no, brudno, po prostu jest zaniedbane. I przed wojną wcale nie było lepiej. Przed wojną te rzeczy, które oglądamy od frontu, były piękne. Tutaj pan Aleksy pewno się ze mną zgodzi, ale kiedy wejdziemy do środka, to niektóre z tych rzeczy po prostu tam no, były zaniedbane, prawda?
No i właśnie, teraz chciałbym zaprosić na muzykę i ta niespodzianka właśnie pojawi się po tym utworze.
Ja tutaj mam taką jedną niespodziankę. Wobec...
Zapraszam na muzykę. Jesteśmy już z powrotem. Naszym tematem jest Stary Szczecin.
A szukajmy skarby.
Pan Arek Bis, administrator portalu sedina.pl jest z nami i pan Aleksy Pawlak, który kolekcjonuje fantastyczne rzeczy, pocztówki i cały czas wyciąga skarby z tej...
Proszę coś wyciągnąć jeszcze.
No właśnie.
Ja już właśnie tutaj wyjąłem, ale chciałem powiedzieć, że tak, Staram się w takich miejscach jak Państwa w telewizji pokazywać rzeczy. Kiedyś tutaj robiliśmy taki program, pokazywałem pocztówki, które można oglądać tylko pod światło. Jest trudno pokazać w książce, nawet w galerii, dlatego że dopiero widać cały efekt jakby tego czaru tej pocztówki, patrząc pod światło, więc może każdy zobaczyć, mając tą pocztówkę przed sobą. Dzisiaj nie mam tych pocztówek, gdzieś u Państwa tutaj w archiwum na pewno jest, ale przyniosłem coś innego, co tutaj jak pokażę, to jest będzie rzeczywisty obraz w książce, można powiedzieć, że zostało zmniejszone bądź powiększone. Więc pokażę, że był taki widok, który był bardzo ulubionym widokiem na początku XX wieku i w zasadzie w końcu XIX. I pokażę takie różne wersje. Nie będę tak za bardzo tutaj ich omawiał.
Do kogo te kartki były adresowane? Widzę tutaj na Berlin.
No, w zasadzie do różnych osób, najczęściej do bliskich. W zasadzie nie mają nigdy nic ciekawego. Teraz chciałem coś pokazać. To jest wymiar pocztówki takiej, powiedzmy, normalnej, zwykłej, którą znamy, wysyłając też z wakacji tam jakąś. To jest taka pocztówka, to jest dokładnie ten sam obrazek i to jest taka pocztówka. To jest największa znana pocztówka. Mi przynajmniej największa. Tak pokażę. Ona jest o tyle ciekawa, że tu jeszcze jest kawałek obrazka na dole. W tym miejscu, którego nie ma tutaj, nie? Nie wiem, czy to widać. O, tak. Tu jest jeszcze pomost. Natomiast
Ale ja tu powiem ciekawą rzecz. Wiem, że pan po prostu jest bardzo cierpliwym człowiekiem, ponieważ pan rozszyfrowuje
Jednak teksty z tych widokówek.
te teksty, które ludzie sobie właśnie w tamtym okresie przesyłali. I w tych tekstach też pojawiają się jakieś miłosne wątki, prawda? Swego czasu rozmawialiśmy właśnie
tak. Tak, są też miłosne wątki, no bo wiadomo, wszyscy pocztówki przesyłali wszystkim.
o dwóch pocztówkach kiedyś rozmawialiśmy, przygotowaliśmy temat taki dziennikarski i dwie pocztówki i dwóch mężczyzn zakochanych w kobiecie poznali ją nad morzem. No i z tych pocztówek wynikała taka bardzo ciekawa historia.
Tak, no może nie będę o tej historii sobie to opowiadał, bo każdy, kto będzie chciał, może zajrzeć do mojej książki i tam ją przeczytać. Natomiast powiem tylko tyle, że te historie ciekawe zdarzają się niezmiernie rzadko, bo na powiedzmy kilka tysięcy pocztówek to taka ciekawa pocztówka, czy dwie pocztówki, które się spotkają, tak jak w tym wypadku, o którym pan mówi, gdzie dwóch panów zabiegało o względy jednej pani w czasie wakacji. Jednemu się udało w czasie wakacji z nią tam porozmawiać, drugiemu nie, bo tylko tak wchodził jej wzrok.
Tylko ją widział z daleka, prawda?
Natomiast ten pierwszy, który był zadowolony na wakacjach, można powiedzieć, że odpuścił po wakacjach. Ten drugi nie. Uparcie dążył do celu.
Pani wróciła do Berlina i panowie zaczęli tam.
Jak to się skończyło? Zostało tajemnicą. Ale ja może na chwilę jeszcze wrócę do tej największej pocztówki, bo chciałem także pokazać jednocześnie najmniejszą znaną szczecińską pocztówkę. Taka pocztóweczka. Do tej, którą znamy, to jest taka wielkość. Więc jeżeli byśmy zobaczyli to O, jest najmniejsza i największa.
Ta pocztówka idealnie pasuje mi do takiego wizerunku pań, do tych właśnie epokowych strojów, prawda? I ta pani z takim właśnie,
I to jest pocztówka, bo widać, że jest przesłana. Nie? Tak jeszcze pokażę z drugiej strony.
Wizytówką też.
Takie malutkie kartki również były wysyłane?
w takim stroju, w tej pięknej, długiej sukni.
Tak, jak widać. Jedna pani do drugiej pani wysłała z Goleniowa.
Bardzo malutkie.
Nic nie napisała, wiedziała, o co im chodzi.
Skąd u pana taka pasja i od kiedy pan to zbiera?
Zbieram dosyć długo, od 96 roku.
Kolekcja spora?
Powiedzmy, że średnia.
Ciekawa przede wszystkim, bardzo ciekawa, tak.
Powiedzmy, że średnia kolekcja, to są większe. Natomiast myślę, że
Ale to jest jakieś uzależnienie już, prawda? Bo po prostu ciągle człowiek potrzebuje...
żeby nas tylko nie chcieli leczyć z tego, nie? To modne.
To byśmy zaprotestowali tutaj od razu.
Bardzo się cieszę. Powiem, że tak naprawdę tutaj nawiążę do słów pana Arka, że zainteresowanie Szczecinem oczywiście zaczęło się po roku 90, tym starym Szczecinem. I myślę, że z panem Lizakiem mieliśmy taki, no byliśmy takim katalizatorem, gdzie bardzo wiele osób w zasadzie pierwszy raz się zetknęło na wystawie u pana Lizaka w antykwariacie WL. Tą wystawę robiliśmy wspólnie i to była pierwsza wystawa z pocztówkami ze Starego Szczecina. Było tam 350 pocztówek, natomiast muszę powiedzieć taką ciekawostkę. Wystawa była zaplanowana na 2 tygodnie. Trwała 2 miesiące i cały czas było zainteresowanie. Po skończonej wystawie trzeba było lakierować podłogę, także to był najlepszy taki miernik zainteresowania i ciekawości ludzi. Chcą poznawać to swoje miasto i poznają. I myślę, że tak naprawdę trzeba tych ludzi zostawić samych sobie, nic im nie kazać i oni dokładnie znajdą ścieżki, drogi i będą wiedzieli, gdzie tego szukać, jak się dowiedzieć i nie przeszkadzać.
Panowie, ale niewątpliwie Stary Szczecin jest fascynujący, ale powiedzmy o też ważnym wątku. Oglądamy fantastyczne fasady budynków XIX-wiecznych, prawda? Spacerujące osoby, piękne place, ale przecież te XIX-wieczne kamienice nie były aż takie pachnące, jak nam się wydaje, prawda? W środku. Kojarzy nam się, na przykład mamy takie wrażenie nieodparte, że łazienki zawsze istniały, prawda? Z ciepłą wodą, z toaletą i tak dalej. Ale kiedyś to inaczej wyglądało, prawda?
Tak jak już wcześniej padło rzeczywiście, że to miasto od zewnątrz było piękne, ale no wiadomo, technika była troszeczkę inna. Oczywiście tutaj znawcy tematu wody, wodociągów przedwojennych by się z nami sprzeczali, ale można powiedzieć ogólnie rzeczywiście, że tak, że ten Szczecin jest piękny na pocztówkach, natomiast ja nie potrafię sobie wyobrazić, być może też to jest jakieś uogólnienie, ale czy spacer potem właśnie Podzamczu, czy by się skończył zapachowo tak samo ładnie jak samo oglądanie tych pocztówek. Być może nie, tego dokładnie nie wiem, natomiast zachowały się jakieś zdjęcia z oficyn, ze środka. Bardzo często są to zdjęcia z prywatnych kolekcji, to nie są pocztówki, tylko po prostu zdjęcia, które gdzieś funkcjonują, które można odnaleźć na Kaucjach i one pokazują ten Szczecin troszeczkę inny, bo jedną rzeczą są pocztówki, ja dokończę, że to są pocztówki, powiedzmy, które pokazują w miarę standardowe rzeczy.
No właśnie skąd, gdzie można
Oczywiście znawcy tematu powiedzą, że są jeszcze pocztówki rzadkie wykonywane w jednym egzemplarzu, ktoś sobie zażyczył pocztówkę, ale jest jeszcze ten Szczecin, którego poszukujemy, który jest zachowany na zdjęciach rodzinnych. Zdarzają się takie rzeczy. Miałem taki jeden przypadek, tak.
Też są te specyficzne energie, prawda, to pokazuje naprawdę ludzi i ich emocje.
Tak, że napisał do mnie pewien człowiek i mówi, że no, on jest jedynym właścicielem praw do spadkowych do kolekcji tam bodajże 200 zdjęć, ale zdjęć robionych w 1943 roku w Szczecinie, kiedy człowiek chodził i robił zdjęcia zniszczeń, do tego jeszcze była taśma filmowa. No i on mógłby nam odstąpić, ale oczywiście tu padła kwota, która jest nieosiągalna dla portalu, który nie jest nawet stowarzyszeniem. I ubolewam, bo to były zdjęcia rzadkie, bo na pocztówce przeważnie można powiedzieć, że 80% tematów się powtarza. 20% to są rzadkie, pan Aleksy zaraz pewnie sprostuje, ale te zdjęcia to są po prostu zdjęcia wykonane w jednym egzemplarzu.
Czyli unikalne.
Jest tak, unikalne i do takich zbiorów powoli staramy się docierać. Są pewne czynione kroki, mam nadzieję, że się uda dotrzeć, ponieważ temat, którego jeszcze nie poruszyliśmy, ci mieszkańcy przedwojennego Szczecina jeszcze żyją. Mamy kontakt z kilkoma takimi osobami. Wiadomo, że są już w starszym wieku. Oni bardzo często żyli w tym Szczecinie 10, 8 lat i tak dalej. W tej chwili